Bruce Moen, odcinek pierwszy. Jak to się zaczęło? Pierwsze zainteresowania pojawiły się poprzez przewijający się przez jego życie sen. Próbując wytłumaczyć jego znaczenie, sens, trafił on na publikacje Carlosa Castanedy i jego opisy podróży w snach, nawiązujące do technik Don Juana. Bruce w latach pięćdziesiątych zaczął stosować tę technikę patrzenia w dół i szukania dłoni. Po około miesiącu prób i ćwiczeń odzyskał po raz pierwszy tym sposobem świadomość w śnie. Zjawisko to było dla niego niemałym przeżyciem i wzbudziło jeszcze większą ciekawość w odkrywaniu tematu. Pewnego razu wybrał się do biblioteki, aby wypożyczyć parę książek na temat hipnozy. Zupełnym przypadkiem, a raczej jak tłumaczy on sam, nie bez przyczyny, trafił na książkę Roberta Monroe Podróże poza ciałem. Otwarwszy ją na przypadkowej stronie, odnalazł podobny do swojego przeżycia opis postaci i miejsca. Zgłębiając temat poza ciałem, Bruce zaczął doznawać silnych wibracji nad ranem, co powodowało w nim strach. Dopóki nie odkrył, iż wibracje są energią potrzebną do dostrojenia się w ciało niefizyczne. Po pierwszych doświadczeniach zaczęło dochodzić do sytuacji, że Moen zaczął zatracać się w tym, co jest rzeczywistością, a co sytuacją poza ciałem. Pogłębiło się to do tego stopnia, że przestraszony porzucił badania swojej ciekawości. Do lat siedemdziesiątych zajęty był mimowolnym życiem ludzkim. Aż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku doznał wizji, która zmieniła kierunek jego życia. Wizja dysku, jak ją nazwał, jest podstawą, z jaką na nowo podszedł do tematu tajemnicy poza ciałem. Musiało minąć kolejnych siedemnaście lat, w których zastanawiając się nad znaczeniem owej wizji, Bruce Moen znalazł odpowiedź w Instytucie Roberta Monroe w Kalifornii.
Energy and creates another your brain can understand. All these and many, many more are natural energy vibrations that you generate and use every moment you exist.
Podczas sesji, jakie odbyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, nazywanych Otwarcie Wrót, nie tylko zrozumiał, co znaczy być czymś więcej niż ludzka istota, ale jego wizja dysku sprzed lat pokryła się z opowieścią Monroe'a o ja tam, zbiorze świadomości, który idealnie pasował do opisu dysku Bruce'a.
And for the most part, you are not consciously aware of doing so. And that brings us to the point where we are right now. This exercise and others to come will help you learn to create and use consciously for your own mental and physical well-being such natural energy. You will learn to perceive it, to tune it, to focus it, to direct it whenever and wherever you so desire.
Na zajęciach związanych z programem Otwarcia Wrót dowiedział się również o linii życia, programie Instytutu Monroe'a dotyczącego odzyskiwania zagubionych w Focus dwadzieścia trzy dusz, istot, które najczęściej utkwiły tam po swojej fizycznej śmierci bez świadomości tego, co miały dalej robić.
You will be able to control it with your conscious mind rather than being controlled by its non-conscious activity. You can do this calmly without fear, because it is only another part of you, because it is your own life energy belonging to you and to no one else.
Od tej chwili Bruce odnalazł sens swojego życia.
Many wonderful things can Happen when you do get home.
Gdy tylko po powrocie do domu zgromadził środki finansowe oraz uporządkował sprawy życiowe, zapisał się na program Linii Życia. W trakcie podróży do instytutu czuł, jakby była to pielgrzymka do sanktuarium świętości. W trakcie trwania programu nauczył się, jak znaleźć istoty tkwiące w fokusie dwudziestym trzecim i w jaki sposób doprowadzić je do miejsca w wyższych pierścieniach. Okazało się, że to jego życiowa misja. Większość odzyskań, jakich dokonał, okazała się pomocą dla siebie samego, pomocą dla tych ja, które utknęły gdzieś po śmierci fizycznego ciała, wcieleń, które tym samym blokowały krok ku ewolucji jego własnego ja tam, jego własnego dysku. Jedną z istot był Joshua, Izraelita przebity włócznią w trakcie obrony miasta. Tkwił setki lat pogrążony w bólu i cierpieniu, nie wiedząc, że nie żyje. Bruce doprowadził go do miejsca w fokusie dwudziestym piątym. Był to jeden z obszarów systemów przekonań. Okazało się, iż miejsce przebicia włócznią Joshua było tym samym miejscem w ciele Bruce'a, w którym on sam odczuwał poważne dolegliwości mięśniaka wątroby. Choroba była bolesna i trawiła Bruce'a mimo wcześniejszych operacji. Po odzyskaniu Joshua ból i choroba Bruce'a odpuściły, a on sam stał się pełniejszy. Bruce podjął się programu Linia Życia raz jeszcze. W późniejszych latach zaczął opisywać on swoje doświadczenia. Tak powstały w sumie cztery książki. Prócz tego stworzył on własną metodę podróży niefizycznych opartą na doświadczeniach Instytutu Roberta Monroe. Tę metodę starał się ulepszać w celu zwielokrotnienia jej możliwości, nie tylko na odzyskania, ale i odwiedziny wielu ciekawych miejsc w całym niefizycznym systemie życia ziemskiego. Metoda ta stała się celem nauki na jego warsztatach, z którymi odwiedził kraje na całym świecie. Bruce odszedł czternastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Na swoich warsztatach często mawiał, że podążając za swoją ciekawością, jesteśmy na właściwej drodze własnego życia.